Przypowieści Salomona, rozdział trzeci, część trzecia.
Nie wzbraniaj się czynić dobrze potrzebującemu, jeżeli to leży w twojej mocy. Nie mów do swego bliźniego, idź i przyjdź znowu, dam ci to jutro, jeżeli możesz to teraz uczynić.
Salomon przechodzi do spraw praktycznych, pokazuje, do czego mądrość od Boga będzie prowadzić, jakie działania podejmować będzie człowiek, który ją posiada, w czym przejawia się ufność do Boga i co oznacza łaskawe traktowanie człowieka. Człowiek mądry będzie pomagał potrzebującemu. Gdy zobaczy, że ktoś potrzebuje pomocy, udzieli jej szybko. Nie będzie zwlekał z tą pomocą, nie będzie temu człowiekowi, któremu należy pomóc, mówił, żeby przyszedł jutro, w nadziei, że pomoże mu ktoś inny. To jest skąpstwo.
Nie knuj złego przeciwko swemu bliźniemu, gdy ci ufa, mieszkając z tobą.
Do tej zasady dochodzili nawet poganie. W Polsce był obyczaj, że nawet wróg, kiedy przychodził pod dach, był nietykalny i najprawdopodobniej pochodził on z czasów pogańskich. Jeżeli traktujemy każdego jak wroga, to będziemy starać się zaatakować go wtedy, kiedy będzie się tego ataku najmniej spodziewał, kiedy okazuje nam zaufanie, ale w oczach Salomona takie postępowanie jest głupotą.
Nie spieraj się z nikim bez powodu, gdy ci nic złego nie wyrządził.
To wyrażenie, które tutaj przetłumaczono jako spieranie się, można przetłumaczyć uważać za przeciwnika i myślę, że lepiej oddaje istotę rzeczy. To, że ktoś ma odmienne poglądy od nas albo wygląda czy zachowuje się w sposób, który nam nie odpowiada, nie jest jeszcze powodem, żeby uważać go za przeciwnika. Przeciwnik to ktoś, komu z założenia chce się zrobić krzywdę. Dopóki ktoś nam krzywdy nie zrobił, nie powinniśmy o tym nawet myśleć.
Nie zazdrość człowiekowi gwałtownemu i nie obieraj żadnej jego drogi, gdyż przewrotny jest obrzydliwością dla Pana, lecz szczerzy są jego przyjaciółmi.
Na krótki dystans gwałtownymi lub niegodziwymi sposobami można osiągnąć wiele. Możemy mieć pokusę, żeby uciekać się do takich środków, a zazdroszczenie takim ludziom ich osiągnięć jest sygnałem, że Właśnie takiej pokusy doświadczamy. Świadomość, że taki człowiek jest wrogiem Boga, a Bóg jest jego wrogiem, powinna nas przed tą zazdrością uchronić. Postępując szczerze wobec ludzi, robimy coś, co podoba się Bogu i ta świadomość, że nasz związek z Nim jest harmonijny, powinna być dla nas ważniejsza niż żal, że nie mamy czegoś, co ktoś osiągnął, stosując podstępne, przewrotne metody.
Klątwa Pana spoczywa na domu bezbożnego, lecz błogosławi on mieszkaniu sprawiedliwych. Z szyderców szydzi, lecz pokornym okazuje łaskę.
Mądry człowiek postępuje tak, aby skutki jego działań były ostatecznie dobre. Ani bezbożny, ani człowiek wyśmiewający się z rzeczy, które należy szanować, nie mogą na dłuższą metę osiągnąć dobra. Bóg zadba o to, żeby ci, którzy Mu ufają, którzy chcą być Mu posłuszni, cieszyli się z owoców swoich działań. Okaże im swoją łaskę w czasie, który sam wybierze.
Mądrzy dziedziczą chwałę, lecz głupcy są okryci hańbą.
Na dziedzictwo trzeba czekać, ale w końcu się je otrzyma. Człowiek mądry w końcu zostanie pochwalony i wywyższony. Głupiec już jest okryty hańbą, choć na razie tego nie zauważa.
Dziś wyznajemy Twe zmartwychwstanie, Odkupicielu, światłości nasza, bo w Tobie życie nasze się staje wieczną radością na nowe czasy. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi. I oczekując, aż przyjdziesz w chwale, z wiarą, miłością, mocni w nadziei, chcemy być, Panie, Twymi uczniami, światłością świata i solą ziemi.
Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały, w Twoje życie pokój wnosi. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały, w Twoje życie pokój wnosi.